Witam wszystkich, tutaj ponownie ja MrShizoo, a to jest Counter Strike Portable, gierka przeznaczona na telefony z systemem Android, hmm, ale mi udało się znaleźć wersję na P C ta. Jest to wersja dwa kropka jeden dziewięć. Obecnie wiem, że jest nowsza, dwa kropka cztery pięć, ale jakoś nie potrafiłem jej odnaleźć w internecie. No to tak, przejdźmy do samej gry. Gra posiada tryb single player i multiplayer. Oczywiście są trzy regiony. Tutaj y, wcześniej ja się zarejestrowałem, było takie pole do rejestracji. Y, no i jestem zalogowany jako MrShizoo, czyli ja. Można grać na lanie. No to tak jak to wygląda tutaj. Widać, kilka serwerów mi odnalazło. Można samemu shostować grę. Mój rank wynosi dwieście osiemdziesiąt, także no trochę grałem. Tak, gier jest trzysta siedemdziesiąt pięć, ale to tylko na tej wersji, a na wszystkich we wersjach właśnie tutaj pokazuję, ile jest gier. Także no sporo ludzi całkiem w to pyka, że tak powiem. Yy, tak, tu, tu, tu. Scoreboard to jest oczywiście rank. I tutaj widać pierwszy koleś, top players, jakiś tam user tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem. No, statystyki ma całkiem niezłe. Dobra, w życiu go nie dogonię, bo nie gram w tą grę tak, żeby naprawdę. No i co tu więcej? Języki są do wyboru. O ile wiem, to w wersji dwa kropka cztery pięć jest język polski, także super. To tak, są trzy tryby gry: Team Deathmatch, Classic i Zombie Survival. Pokażę wam Classic oczywiście. No i są do wyboru mapki. Mapki niczym się nie różnią od Counter Strike'a jeden sześć. No, no to na jakie by tu sobie zagrać? Na Dedaście klasycznie. Yy. A może jednak na The Westwoodzie. Okej. I tak, można dodać sobie boty. To w tym wypadku dodam botów do terrorystów. Tak z, z pięciu. No i do mnie do teamu tak z czterech. I sam biorę Auto Assign. O. Tak to wygląda. Yy, kupię sobie snajperkę. No i grenadesa. Okej.
Ciężko mi będzie odróżnić. Kurczę. Swoich od nie swoich. Ja dźwięki mam w grze strasznie głośne. Hmm. Zaraz tu są settings. O, znacznie lepiej. Dobra. Mm, to trzeba się wziąć do roboty. Kto tutaj jeszcze żyje? Tak, gierka jest na silniku Unity Engine. Jak widać, o, bot się zawiesił. Chyba będę musiał zakończyć tę rundę po adminowskiemu. Tylko jak to się robiło? Co, oni się zawiesili? <laughs> Boty się zawiesiły. Dobra. To odejmie się, tu się odejmie. Dobra, niech im będzie, niech wygrają tą rundę. Dobra. I tak, auto buy last weapons, czyli żeby mi kupywało ostatnio zakupione bronie, dobra. Tutaj trochę sobie przykampię. Wow. Bardzo żwawo myszka chodzi. I tak, właśnie jest taki efekt podnoszenia ciał. Kurde no. Boty są strasznie dobre w tą grę. O, Mikołaj widzę jakiś łazi. <laughs> Śmieszne pluginy. A ja. Tak jest w końcu. Jakieś fragi. Hopa. Tak, jestem ogólnie no-ogar w Counter Strike. Zresztą można było to zauważyć. Dim, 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 dim. Wow, wow, wow. A bo jak było widać, bot od razu wiedział, gdzie ja jestem. Od razu się odwrócił. Coś tutaj słyszę. Jakieś dźwięki. Hmm, co oni się tutaj tak zawieszają? <laughs> Kolego. Gdzie jest wróg? Czyżby też gdzieś się zawieruszył? Okej, dobra. Wchodzę na multiplayer, mam tego dość. Exit. Multiplayer. Hmm, no tu sporo ludzi.
Wow. Wow, kiknęło mnie. Chyba za dużo ludzi. <laughs> If a pool. A może SpongeBob? O ja, mogę dojść. Nie znam tej mapki, powiem wam. Hmm, tu A K. Grenades. No i autobój. Dobra. Kurde no. Zero skilla, zero skilla. O. Koleś ogarnia, widzę. Wow, wow, wow. Biją. No fuck. Spukawency. No nareszcie T T win. Kurczę, oni od razu przebiegają na naszą stronę. Spróbuję im takie plecki zrobić. Tak trochę przyraszować. Trochę tak przyraszuję. O. A jak oni tutaj się wbijają tam na górę. Tam coś ktoś... O, o, o. <laughs> Haha, headshot. Nie wiem, jak tego dokonałem, ale dobra. Na farcie. O lol. Headshot. Ale go rozwaliłem. Otwierać te drzwi, no. Otwierać je. Wow, tam jeszcze jeden kampił. No cóż, to jest cały Counter Strike Portable. Dudni jak nie wiem. O, i tutaj oczywiście po wyjściu z gry widać moje statystyczki. Yy, bank, account panel. Mm, no i tutaj mam napisane wszystkie takie różne bajerki. Mogę tutaj widać, ile jest ludzi aktywnych. Sporo całkiem. No i to Heh. Więcej deadów jak killów, spoko. Nie wierzę, pięć godzin nie spędziłem przy tej grze. <laughs> Okej, spoko. Set clan. O co chodzi? Dobra. No, skiny. Oczywiście S A S. Elite Craft. Dobra, sobie tak ustawiłem swoje skinki. No i cóż, to by było tyle, jeśli chodzi o Counter Strike Portable. Fanów Counter Strike'a no zachęcam do grania w tą gierkę. O, fajnie można się pobawić z kolegami, jeśli się nie ma czasu. Gra zajmuje dwadzieścia dziewięć mega, także nie ma takich wielkich wymagań. Serdecznie polecam, żegnam się z wami, cześć.